Dzień dobry, witam serdecznie. Ja nazywam się Łukasz Szczepańczyk i jestem trenerem kompetencji cyfrowych. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Cyfrowy Senior sześć zero. To miejsce, gdzie chciałbym zamieszczać filmiki, materiały dedykowane dla osób starszych na temat, jak obsługiwać smartfon, jak wykorzystywać i obsługiwać komputer, jak poruszać się po internecie, gdzie mogę znaleźć fajne narzędzia do tego, aby ułatwiać sobie codzienne życie. By rozpocząć ten temat, dziś proponuję sklep Play. Sklep Play to miejsce, w którego możemy pobierać aplikacje, jeżeli mamy telefon z systemem Android. Wyjątkiem są tutaj przez pewien czas telefony z systemem Huawei i Honor i iPhony. Dla nich są inne tego typu miejsca o nazwie App Gallery czy App Store. My jednak dzisiaj skupimy się na sklepie Play, na miejscu, dla którego myślę, że większość z Was, e, będzie ściągała bezpiecznie, co jest ważne, aplikacje. Szanowni Państwo, e, ja dziś do moich zajęć wykorzystam telefon firmy, e, Xiaomi, e, i na nim będę się poruszał, natomiast zasady poruszania się po sklepie Play w każdym telefonie z systemem Android są identyczne. A więc zaczynamy. Szanowni Państwo, sklep Play Sklep Play to, e, ikonka, to miejsce, aplikacja, z której pobieramy inne aplikacje, oznaczona takim trójkątem w czterech różnych kolorach, znajdującą się tutaj u mnie na ekranie. Ja ją teraz właśnie kliknę. Jak widzimy, mamy, e, tu właśnie to, to miejsce, skąd możemy pobierać aplikacje. My dzisiaj zajmiemy się takimi podstawowymi funkcjonalnościami, jak pobrać, jak zainstalować aplikację, jak ją wyszukać też, bo to też jest istotne. Stąd u góry, Szanowni Państwo, mamy na moim telefonie, widzicie takie miejsce szukaj aplikacji i gier. Komunikaty w tym miejscu możemy wprowadzać przy użyciu klawiatury lub też przy użyciu komunikatu głosowego, jeżeli klikniemy mikrofon obok. Jak wyszukać, Szanowni Państwo, taką aplikację? Przykładowo, jeżeli nie znam nazwy aplikacji, a chciałbym zainstalować aplikację do mierzenia kroków, wystarczy, że wpiszę krokomierz. Następnie klikam lupkę i jak widzicie Państwo, telefon przedstawia mi mnóstwo propozycji. Co ważne, powinienem zwrócić uwagę na to, czy aplikacja jest dobrze oceniana przez innych. To widać właśnie po tej ocenie, której tu widzicie Państwo cztery i osiem pierwsza aplikacja, druga cztery i dziewięć gwiazdki. To bardzo wysokie oceny, bo tu ocena jest od zera do pięciu gwiazdek, więc pięć zero to jest maksymalna ocena, jaką może uzyskać aplikacja.
I obok, co istotne, to liczba pobrań. Tu przy tej pierwszej aplikacji, którą proponuje nam sklep Play, to pięćdziesiąt milionów pobrań. Poniżej mamy także aplikację Krokomierz licznik kroków i kalorii, która ma też ponad pięćdziesiąt milionów pobrań i cztery i dziewięć oceny. Gdybym chciał, zdecydował się na nią, wystarczy, że kliknę na tą aplikację i jak widzicie, mam od razu przycisk zainstaluj. Bo gdybym go wcisnął, nastąpiłoby instalowanie aplikacji. Warto jednak wcześniej przyjrzeć się także opisowi tej aplikacji. Poniżej, zobaczcie Państwo, mamy tę ocenę. Mamy także opinie innych użytkowników na jej temat. Chociażby super apka dla osób, które takich jak ja, jest to idealne, bo sześć tysięcy kroków to niedużo, a przez siedem dni można stracić trochę wagi, polecam i tak dalej, i tak dalej. Ważne, żebyśmy zwrócili także uwagę na oceny negatywne i na to, czy dane programiści danej aplikacji odpowiadają na tego typu komentarze. Tu, gdybyśmy my już mieli ją zainstalowaną, jest także miejsce na kontakt z deweloperem, czyli właśnie na zwrócenie uwagi, że coś nie działa. Warto także kliknąć o tej aplikacji strzałkę w prawo. Zjeżdżając na dół możemy zobaczyć, ile miejsca zajmie nam aplikacja. Zobaczcie Państwo, rozmiar do pobrania dziesięć przecinek dwadzieścia osiem megabajta. To jest właśnie mniej więcej ile będzie wynosiła aplikacja po jej pobraniu. Tu też możemy zobaczyć, ile będzie kosztowała nas ewentualna wersja premium, bo często tego typu aplikacje mają właśnie, e, wersję premium. Jeżeli jestem zdecydowany i chciałbym ją zainstalować, wystarczy, że kliknę zainstaluj i aplikacja się mi na telefonie instaluje. Muszę odczekać odpowiedni czas i zobaczcie Państwo, już na swoim telefonie mam na dole uruchom, aplikacja została zainstalowana. Jeżeli nie znam, y, jeżeli znałem teraz konkretnie, e, znam konkretną nazwę aplikacji, którą chciałbym zainstalować, mogę także tu u góry wpisać jej nazwę. Nie problem, ale nazwę konkretnej aplikacji. Wpiszmy aplikację Glovo, która służy do między innymi dostawy jedzenia i zobaczcie, mam właśnie na tym u góry po, pod miejscem, gdzie wyszukiwałem aplikacji, nazwę tej aplikacji, której wyszukiwałem i obok zainstaluj, czyli mogę od razu ją zainstalować, ale mogę też klikając jej nazwę ponownie wejść do samego menu i przeczytać sobie opinię na jej temat, klikając o tej aplikacji, przepraszam, tutaj mamy na dole miejsce Ile miejsca mi zajmie, kto jest jej producentem i tak dalej, i tak dalej. To wszystko możemy wyszukać właśnie w tym miejscu o aplikacji i klikając zainstaluj możemy zainstalować. W ten sposób instalujemy aplikację. W sklepie Play, Szanowni Państwo, możemy także aktualizować aplikację. W jaki sposób możemy to zrobić? Przykładowo, zobaczcie Państwo, jeżeli wpiszę nazwę aplikacji Snapchat i mam ją już zainstalowaną na telefonie, wówczas nie wyskakuje mi komunikat zainstaluj, tylko jeżeli jest już zainstalowana, a w tym wypadku wymaga aktualizacji, jest przycisk aktualizuj. Jeżeli wpiszę aplikację, którą mam już zainstalowaną na telefonie, a która nie wymaga aktualizacji, tutaj, Szanowni Państwo, mam także możliwość otworzenia aplikacji, a gdy kliknę jej nazwę, także odinstalowania. Zobaczcie, że obok przycisku otwórz mogę kliknąć odinstaluj, co oznacza, że z aplikacji Sklep Play mogę także odinstalowywać aplikację. Na koniec, Szanowni Państwo, ciekawostka. Sklep Play to także miejsce, w którym jednym przyciskiem możemy zaktualizować wszystkie aplikacje, które są zainstalowane na moim telefonie, a co do których są dostępne takie aktualizacje. Jak to zrobić? Wystarczy, że w prawym górnym rogu klikniemy nasze inicjały lub zdjęcie, to w zależności od tego, jak jesteśmy zalogowani w sklepie Play. Następnie z dostępnych menu, zobaczcie, na tą pierwszą pod linią klikamy Zarządzaj aplikacjami i urządzeniami. Tu mamy zakładkę Dostępne aktualizacje. Zobaczcie, po jej kliknięciu wyskakuje mi pięć aplikacji, które mam zainstalowane na telefonie, a które w tym momencie mogę zaktualizować. Klikając Aktualizuj wszystkie, jednym przyciskiem zaktualizowałem swoje aplikacje, które są zainstalowane na moim telefonie. To wszystko na dziś w pierwszej części o sklepie Play. Zachęcam do tego, abyście Państwo zasubskrybowali mój kanał, obok postawili dzwoneczek i dzięki temu włączyli powiadomienia o kolejnych nowych filmach, które będę zamieszczał na kanale. I dajcie łapkę w górę. Piszcie także w komentarzach, Szanowni Państwo, jakie tematy Was interesują. Będę starał się nagrywać na ten temat nowe materiały, nowe pozycje. Na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnych materiałach.